Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Zagrajmy w GTA 5. No to co, lecimy, lecimy, słuchajcie, jesteśmy tu Trevorem, ale myślę, że może sobie przeskoczymy. Co będziemy tutaj? Ostatnio mieliśmy polowanie. Może Franklin ma coś ważnego do roboty? Jest i kolega, kawą rzucił, co to było? Jak tak można? Ja nie wiem. No to F, no to słuchajcie, jeszcze tak blisko będą, no zaczynamy po prostu F-kę Franklina, czyli typowo takie jakby fabułę dla Franklina, nawet przejdziemy się pieszo, czemu by nie?
Doc wants to put me on
Kondychę sobie zrobimy, chociaż on to kondychę raczej ma. O, ma, ale można mieć lepszą. A tutaj damy radę. To jest ogrodzenie, to jest takie, wiecie, mistrzowie ogrodzeń, nie? I cyk, jest nasza chatka.
Oh, there go my neighbor.
I'm sorry, I ain't
What up,
Włatka.
mean that.
Now, don't you step foot in this yard.
Why, it's half my house.
Now, I'ma call the police.
For what?
Disloyalty, boy.
Disloyalty? What is you talking about?
Don't act like you don't know what it is, homebolio. You ain't been to the set, ain't came to none of the meetings.
Hanging out with old men, ignoring your homies, acting all superior. Your mama will turn over in her grave, boy.
Mm-hmm.
So you giving me a lecture about not being a good enough gangbanger?
Gangs is positive. That's all we got, my nigga. That's our heritage.
Ain't nothing positive about your crazy ass. Man, where Tanisha at?
She got more sense than to hang out with your sorry ass. You know you always been like this, boy. I say left, you say right. I say become a doctor. You say become a patient. I say, who is that?
Hello, Missy.
O!
Wow, Franklin. You never told me that you had a sister.
I'm Denise, Franklin's housemate.
And aunt, my mother's old dried up ass sister.
Shut the fuck up.
Yeah, shut the fuck up! Here, darling, why don't you go get yourself something nice, okay?
Thank you. <laughs> Is it $7?
To same jedynki.
I said something nice, not expensive. You want to be a greedy fucking cow, huh? No. Now get the fuck out of here, all right?
You men are all the same.
Man, what the fuck you doing here?
Here with the boy, the boys.
What?
I'm fucking new in town. I'm making friends, all right? Now let's party.
Look, I had plans on getting some rest until this clown and my aunt came and fucked that up.
My nigga, I just came over here to holler at you about the little thing.
Man, I said I'm tired, dog.
What fucking thing? I love things. I'm the king of things.
I ain't talking to you, homie.
Hey, let's go do something about the thing, okay?
What thing?
I'm talking about the little stretch thing, man.
Fucking beautiful. Perfect. It's a gangbang. Let's go. Come on.
Oh, come on, who is this fool, man? What is man, just come on.
Wskakujcie. Ubijemy interes.
Where's this thing happening?
Down Grove Street.
O, Grove Street. GTA San Andreas się przypomina.
We shooting shit up, spraying some motherfuckers. I can drive by with the best of them.
Behave yourself, man. Lamar, what's happening? What you and Stress set up?
We buying weight, homie. Something that'll move us up the food chain, nigga, for real.
Nothing's real in this town, nigga. Particularly where you and Stress concerned.
Man, this is an investment opportunity. You got to speculate to accumulate.
Ooh, first rule of business. Hey, since we're out here banging, either you got some dust?
Fool wanna get butt naked?
<laughs> I'll get whatever it takes me, old boy.
Sobie prawilnie przyjedziemy od frontu.
Homie's crazy, man.
So I've heard.
Cut down this alley. We don't want the whole neighborhood to know a nigga game. Hey, any y'all hear about that MC Clip fashion shoot thing that's going on around here?
Aha. A, nieważne. To się wszyscy dowiedzą, co jest grane.
MC Clip? Nigga, since when you care about that fool?
Man, I don't care. Shit. I'm just saying, nigga, I don't care about nothing. Homie live up here.
Hey, look, everybody be cool, man. Lamar about to do his thing, all right?
No i ten najważniejszy. <laughs> Drzwi się zamyka, bo ukradno. Podejrzana to jest okolica.
Hey, be on point. This fool janky. Courier service. Package to collect.
You got the grip?
Present and accounted for. You like that,
Sample?
huh? Now we talking.
Uh-huh.
<laughs> <laughs> My throat getting numb already.
So we good, nigga, right? Well, let's go.
How about a taste?
No, man, we leaving.
I want a taste of the other side of the brick.
No.
Now, you heard what your boy said, you're leaving.
Hey, give me that back! Whoa.
What the fuck?
Did we ask for a key or a fucking ounce?
Man, that's motherfucking drywall.
Hey, we got some motherfucking buyer's remorse out here.
You can't fucking hustle a hustler!
T uratował sytuację. Kto inny?
We gotta get off Grove Street.
No to tu będzie T dobry chyba.
Damn. Man. Fucked up. We gotta walk.
You gentlemen!
A tu może...
I guess we'll be going now.
O.
Shut shit down.
It's acting up!
Hey, we out of here.
A little help here!
Drop.
Punch it, motherfuckers.
Oh! It's all fun and games till the rookie gets killed!
Let's clear out of here.
What was your daddy drinking when he skeet you out?
No gruba akcja, słuchajcie.
This
Jednak na Teodora zawsze można liczyć.
Green flags around here, homie. Hey, watch out.
Help me, man! I'm about to be the victim of gang violence!
A propos Teodora. Oj, nie, nie, nie. No Michaela tu nie ma.
You gonna let me and my boys go? What are we waiting for?
Dobra, Franklin, co tam u Franklina? Uf, tyle został chłopok. No nie, no trzeba pomóc kolegom. Dobra, bo Teodor nam się na czerwono pali, to chyba musimy w niego wejść. Tu uciekamy. A, bo już jesteśmy trochę ranni.
Down here, come on! Damn, MC Clip!
No z uporem maniaka tą strzelbę bierze, a ja wolę to.
That's the fascist shoot! MC Clip!
Clip, wait right there, dog. Hold up, hold up.
Jack they ass, homie. That's our way up out of here.
Hands in the air.
Ja z tą panią.
What are you doing?
No cały Trevor. Cały Trevor, no. A co jest Franklin? No co jest?
Get him, get him, come on.
Franklin, ty też.
Hey, I need some help over here. Come on, come on. Damn, it's stinking this motherfucker.
A tu działa ten?
Shit ain't no river, man. It's a motherfucking sewer.
Then we in the right place.
Check the car, they come back.
O nie, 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 co ja zrobiłem? Wracaj! O nie, słuchajcie, skrewiłem! Sobie mogłem szybko na Trevora przerzucić. Ciekawe, czy by sobie poradził. To by było ciekawe. Jak jeszcze raz nam się tak coś zdarzy, to tak zrobimy, ale
Damn, it's stinking this motherfucker.
Shit ain't no river, man.
mam nadzieję, że się nie zdarzy.
It's a motherfucking sewer.
Then we in the right place.
Let me off!
Baby, look, you're not even my type.
Oh my God! Oh my God! Oh my God!
Mowa.
That's why I don't date younger women.
O!
Straight set you up, nigga. Your big homie a snake.
He didn't know they was playing a safari.
Dobra, przeskoczymy sobie.
Man, you deluded. At least you got to meet MC Clip.
Jack that motherfucker.
Was that who that was?
Little brush with another celebrity. They blocked too. Hey, we should like race these motherfuckers.
We are racing, you idiot. Racing away from the dudes trying to kill us.
I mean another time. They got sea shark races all over the city.
Ah, helpful as always, homie.
Let's split, my nigga, and keep our heads down.
No grubo, teraz zgubić policję, tak? No ciężko tak będzie w wodzie, no ale no dobra, no. Jakoś sobie, myślę, poradzimy. Czy można już... A, już widzicie, a już jak teraz wybraliśmy Trevora, to musi być Trevor. No dobra! Damy sobie radę! Chociaż Franklin bardziej chyba się wmiesza w tłum. Przyciszę, mam nadzieję, że to nie jest dla was też za głośno. Jednak ten motor mocno tutaj hałasuje. Ćwiczymy pojemność płuc, słuchajcie. Oj, bardzo słaba, bardzo. Dużo się pije, pali. Panie Trevorze. Tylko mi tu nie padnij, ty.
O, tak, tak, tak. Już na autosave pytają. Oj, szybko wypłyń, wypłyń. Aha. No proszę! A nie, to nie wyszło nam. Punkt kontrolny i celność nam nie wyszła. No życie. Ale strzały w głowę nam wyszły. Tu jest drabina. Elegancko, słuchajcie. Byle jakie autko bierzemy. Zapożyczamy. W sensie zapożyczamy.
Who the fuck is this?
The guy keeping you out of the gas chamber. Townley's on his way. We need to talk face to face. Warehouse off Dutch London and Banning.
Oh, we can do more than talk, my friend.
Wow, no dobra, słuchajcie. Skoro tak, no mamy misję, to mamy misję, tak? Musimy działać. Chociaż tam już widzę, to sobie włączymy. Już musimy przełączyć. Powiem wam szczerze, że trochę ten odcinek trwa. Ale to ja mam pomysł, słuchajcie. No bo jak nam się ta misja rozpoczęła, a właściwie już planowałem trochę skończyć tę misję, a pewno ona nie będzie za krótka też. Ta misja raczej pewno z takich dłuższych akcji może być. To słuchajcie, Czemu kodu? Pomyliło mi się, słuchajcie, tyldę nadusiłem. Oszustwa może jakieś. Kody tak zwane, kody wpisywać. Nie no, psuję tego grę. To jest też w sumie ciekawe, słuchajcie, jak to zawsze można sobie popsuć grę takimi kodami. No dobra, ale to zrobimy tak, słuchajcie. Zakończmy tutaj ten odcinek i zrobimy sobie stop, a ja co prawda nagram od razu, słuchajcie, ten drugi, ale podzielimy sobie to na dwa odcinki, więc ja na tym odcinku już się z wami żegnam. Oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale. Tam na dole przycisk subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem, łapeczka w górę, no i jakiś komentarz pod filmem. No i co? No dla mnie to będzie sekunda, a dla was nowy dzień, tak? Czy tam jakby nowy dzień, odcinek nowy, pewno oglądacie jeden po drugim, więc prawda to i tak będzie dla was bez różnicy. No ale jak na razie to cześć!